No opowiadaj. No opowiadaj. Opowiadaj. Co robiłaś? Opowiadaj. No opowiadaj. I co jeszcze robiłaś? No co ty nie powiesz? I co robiłaś jeszcze? No, daj łapkę. Daj łapkę. Tak, dobrze, daj łapkę. No, no, no. No. Co robiłaś? No opowiadaj, co robiłaś. A dzieci były? Były dzieci? Tak? Były. Ewelinka była? Martynka też była? Ja cię nie mogę. I co, bawiły się z tobą? O ty. No. Grzeczny pies. Daj buzi. Daj buzi. No. A ty grzeczna byłaś? Byłaś grzeczna? Tak? Byłaś? Gabi, byłaś grzeczna?